Halo, halo, dzień dobry. Witam się z wami w pierwszym vlogmasie. W takim anturażu. Dzisiaj lecimy na paznokcie. Skoro vlogmas, no to już muszą być paznokcie świąteczne. Poobszczerbywane, w stanie takim, że szok, ale dzisiaj już będą świąteczne paznokcie. Lecimy. I zapraszam was na vlogmasa. Czy jesteście happy, czy nie jesteście happy? Cieszycie się, czy się nie cieszycie? Dajcie mi znać. No, zabieram was ze sobą oczywiście. Dzisiaj kożuszek z Shein. Kożuszek z Shein. Coś pod szyją. Torba. Dżinsy. Idziemy. Idziemy zrobić sobie paznokcie świąteczne. Wszystko fajnie, ale ja nie wiem, czy ten kożuszek jest na teraz. <laughs> W sensie już jest chyba na niego za zimno, trochę w nim marznę, muszę się przyznać. No i tak. Także ono raczej na taką wcześniejszą jesień niż zimę i późną jesień. No i są. Może nie do końca takie bardzo świąteczne, z żadnymi tam rysowankami, ale zielone, błyszczące kocie oko. Bardzo mi się spodobały. Więc stwierdziłam, że w ogóle mieli mało kolorów zielonego. Mało koloru <laughs> zielonego, bo chciałam powiedzieć, ale kocie oko, no już dawno chciałam zrobić bardzo ładnie. W międzyczasie wymyśliłam sobie, że może skoczę na jakieś zakupy jeszcze. Przegląd kominiarski. Kolejny minus płaszczyka jest taki, że jak pada deszcz, no to to wszystko moknie. Ale uważam, że no jednak przewaga kurtki z kapturem jeszcze na deszczyk, na taką pogodę, na taką pluchę. No i kożuszek jednak na jakieś cieplejsze dni. Na dodatnie, ja bym tak powiedziała, że koło 10, musiało być koło 10 stopni, 10, 10, 12 i wtedy ten kożuszek ma sens. Dzisiaj jest trochę za zimno. Dobrze, że jestem samochodem, to jakoś tak wielce nie zmarzłam. No i chciałam przetestować, chciałam wyjść, chciałam zobaczyć, jak to się w tym chodzi. Fajnie się chodzi, jest wygodny, dobrze się prowadzi samochód, więc spoko. No i tak właśnie chciałam wspomnieć, że wymyśliłam sobie, że podjadę Na zakupy. Jakieś takie małe zakupki podjadę do Biedry. No jak już jestem, jak już siedzę w samochodzie, no to jadę. Pierwszego dnia zamiast porządków, oczywiście to też są porządki, ale zamiast sprzątania wyciągam ubrania świąteczne, to już jest ten czas. Mam te świetne torby z Ikei i z tego wyciągam już ciepłe kurtki. No już nie ma chodzenia w kożuszkach, już nie ma chodzenia po prostu w lekkich narzutkach, więc proszę, robię tutaj przetasowanie, przesortowanie. To są jeszcze moje spodnie, ocieplacze, więc wszystko do jednej torby, to czego nie będę używała w tym roku, wyciągam to, co będę używała w tym roku. No i swetry. Swetry świąteczne. Mam tego tutaj trochę, muszę powiedzieć. Granatowy sweter, ale to już są na co dzień. Ten sweter z Bonprixa, on chyba nadal jest dostępny, bardzo go lubię. Oczywiście Stefanek. Ta bluza z, o nie wiem, była z Ula Popken chyba. Tutaj mam też taki, kurde, to wszystko jest pomięte. Taki long sleeve z, to jest, o, to jest jakiś taki, kurczę, renifer. Tutaj jest mój ulubiony sweterek też, to jest chyba, nie wiem, Celbes? Tak mi się wydaje. Jeszcze taki zawiązywany. Tutaj zielony welur. Tutaj jeszcze jest Uli Popken też taka koszulka cieńsza z takim właśnie motywem świątecznym. O, Merry, Merry Christmas. Dłuższa taka swetrowa sukienka też, proszę, z reniferami, dostępne w Bonprix. Ten sweterek. Ten sweterek bardzo lubię i w nim chodziłam non-stop.
Z Uli Popken, <laughs> tego ciastka. Po prostu nosiłam ale on się strasznie tutaj kundli. To nic. To nic, będę go musiała wyparować, żeby troszeczkę, no żeby nie był taki umięty. Moje ulubione swetry z Celbes, no kocham ten. Kocham ten sweter, on jest dodatkiem wełny. Taki właśnie wzór warkoczowy. Drugi sweter z takim motywem norweskim, też jest dodatkiem wełny. One są no trochę jednak drapią, więc pod spód trzeba coś ubrać, a to jest najnowszy nabytek z Shein. No więc tych swetrów tutaj jest taka kupeczka, no i tak naprawdę w tym będę chodziła cały grudzień, najbliższe dni i jeszcze trochę stycznia. Także już się szykuję. To jest chyba najważniejsze <laughs> z tego wszystkiego. A później dopiero się biorę za jakieś czyszczenie, sprzątanie i dekorowanie. Coś czuję, że w tym roku to będzie szalony vlogmas. Chciałam wam coś pokazać, co do mnie przyszło. Nauki serbskiego kolejny etap nadszedł. Jedną tutaj już widzicie. Chodzi o poszerzanie słownika, więc zamówiłam sobie coś bardzo fajnego, więc dla wszystkich tych, którzy się uczą języka lub planują, no to myślę, że to będzie dosyć ciekawa rzecz. Zamówiłam sobie fiszki. Nie chciałam korzystać z gotowych, próbowałam korzystać z tych na aplikacji. Jest kilka aplikacji na telefon, w których to możecie sobie przygotować takie fiszki. Jeżeli umiecie, lubicie z tego korzystać, no to jak najbardziej. Ja lubię mieć coś w ręce, ja lubię sobie coś wyobrazić. Jednak jestem wzrokowcem, jednak <laughs> musi to być na papierku. Próbowałam na tych fiszkach z aplikacji, ale no nie szło mi, po prostu nie szło, więc zamówiłam sobie takie, jak wam zaraz pokażę. A jeszcze w tle mogłyście zobaczyć czajnik. Nie, on nie jest brudny. On jest wyszorowany na czysto, tylko po prostu coś się wydarzyło i jakby te plamy wychodzą spod spodu. Zresztą zobaczcie, że one są w taki specyficzny sposób ułożone, tak jak po prostu szczotkowane metal czy coś takiego, co jest tam pod spodem. I po prostu to wyłazi spod spodu. Tak jakby to była jakaś, nie wiem, rdza albo coś takiego. No już zamówiłam nowy, nowy czajnik na Black Friday'owych już obniżkach. No, w każdym razie słabo to wygląda. To była marka Amica. Rok, wytrzymał rok. A więc zamówiłam sobie takie. Tak wyglądają te karteczki w różnych kolorach, zawieszone na takim ringu. Jeżeli będziecie zainteresowane, zostawię wam linka do Allegro. Takie po prostu puste, kartonowe. Fioletowym będą rzeczy dotyczące podróży. No i właśnie jak wam nie pasuje, jak chcecie osobno, to też możecie sobie odpiąć ten ring i sobie osobno te karteczki zużyć. Bardzo fajna opcja. Kolory. Kolory są dla mnie bardzo ważną opcją, więc no porządnie są wykonane z tymi ringami, więc te polecam na 100%.
I zamówiłam jeszcze takie, bo tamte były chyba z wysyłką z Chin, a te były z wysyłką z Polski, także te mi przyszły wcześniej. No są po prostu białe. Te są po prostu białe, tego samego rozmiaru, może są troszeczkę cieńsze, ale też się dobrze sprawdzają. Też na nich sobie wypisuję hasła i zaraz Wam pokażę, jak mam je rozłożone po domu. Wymyśliłam sobie, że dzisiaj zrobię lasagne. Lasagne w airfryerze. Mam już makaron lekko podgotowany. Może zastanawiacie się, jak gotuje się makaron do lasagne? Tak. Na patelni. Na patelnię z wodą i tyle. No więc kilka płatów tej lasagne lekko podgotowuję. No i później układam na zmianę z mięsem mielonym, podsmażonym wcześniej z cebulką. Tutaj już mam sos beszamelowy. Także proszę Państwa, wszystko tak jak ma być. Chwila, chwila, bo za chwilę nic nie będzie. Tak wyszło. Pięknie się tutaj podpiekło. Sos beszamelowy przepyszny, ale brakuje troszeczkę soli. Za mało dałam soli, bałam się. Bałam się, żeby nie przesolić, ale już wiem, żeby następnym razem dać więcej soli na spokojnie. Oh, przepyszna. Polecam. Lasagna z airfryera. A jeszcze skąd przepis? Od Ania gotuje oczywiście. Tyle, że ja nie dałam pieczarek. Stwierdziłam, że są troszeczkę zbyt... Że są zbyt ciężkostrawne i do tego wszystkiego, no, będzie za ciężko.
Nie wiem, jak to się używa. Tak się włącza, tak się wyłącza. Tu się ustala, na ile się włącza.
Mhm.
To nie przesadzajmy.
No, możesz gadać, możesz gadać.
Damy na jedną.
W sensie, że się wyłączy za godzinę. Taka jest instrukcja.
Tak, za godzinę, a tu się ustawia temperaturę 60, 65, 70, czyli do 70, od 50 do 70.
50, 55, 60.
Dajmy 60. I teraz pytanie, czy to się już...
Idę po ręczniczki.
I rozumiem, że to się już grzeje. Tak? Czy nie?
Tak.
Tak myślisz?
Tak. Tak myślę.
Czuć gdzieś?
Tak to czuć.
Czuć, że się grzeje. I za godzinę się samo wyłączy.
W naszej łazience pojawiło się nowe urządzenie, a jest nim elektryczny grzejnik. Grzejnik drabinka. Zawsze chciałam taki grzejnik mieć, ale nie miałam dopasowanej, można powiedzieć, instalacji do końca. Też myśleliśmy o tym, ale już przy okazji, no wiecie, <laughs> remontu, na który jeszcze chwileczkę musimy poczekać, jeśli chodzi o łazienkę, bo łazienka chyba będzie na samym końcu robiona, z tego co się orientuję. No ale fajnie jest coś takiego mieć, fajnie mieć podgrzewane ręczniki, różne inne rzeczy, które no ja lubię wieszać na kaloryferach. Ja lubię rzeczy wieszać na kaloryferach. Mój mąż mnie opieprza za to, a ja uwielbiam, bo po prostu minuta 8, raz, dwa, trzy i jest wysuszone. No i przyszedł nam z pomocą kaloryfer drabinkowy marki Vevor. Odezwała się do mnie ta marka, odezwał się do mnie sklep, powiedział, że mogę sobie wybrać co chcę. No jak zobaczyłam ten kaloryfer, stwierdziłam, dobra, weźmy go, zobaczmy, przetestujmy, jak to wszystko działa. No i jest to kaloryfer, który normalnie taki grzejnik, kaloryfer, dajcie znać, jak się u was mówi.
Podgrzewacz na prąd. Po prostu wsadzacie końcówkę do prądu. I fajne jest jeszcze to, że można sobie ustawić temperaturę, jaką on może grzać i do tego po jakim czasie ma się wyłączyć. Po jednej godzinie, po 2 godzinach, po 3 godzinach. Ostatnio włączam go sobie właśnie do kąpania. Jak sobie chcę zrobić taką przyjazną, cieplutką atmosferę w łazience, no to sobie go włączam. Przy okazji cieplutki ręczniczek zaraz jak wyjdę z kąpieli, więc to jest super, super opcja. No i spodobał nam się kolor czarny. My łazienkę mamy w kolorze czarnym i też po remoncie, jeżeli będziemy robić właśnie remont ten w łazience, jak do tego dojdzie, kiedy do tego dojdzie, to tą łazienkę też zostawimy w takich barwach. Bardzo mi się podoba właśnie takie połączenie kolorystyczne bieli i czerni i zostanie taka kolorystyka w naszej łazience w takim właśnie wydaniu. Więc drabinkowy podgrzewacz. On tam na stronie właśnie jest tak opisany, że jest to podgrzewacz do ręczników, ale powiem wam, że jak on się rozgrzeje naprawdę, tak od między 55 a 60, to już jest naprawdę gorący. Już jest taki gorący, że nie możecie utrzymać dłoni na tej drabince. No i mój mąż mi go przywiesił, wszystko działa, jestem zadowolona. No i on jest stworzony do tego, żeby na nim wieszać, nie wiem, ubrania, żeby przeschły, jakaś tam czapka, rękawiczki, po prostu ręczniki, więc na nim będę wieszała, a już na kaloryferkach takich, które mamy po domu, no nie no, żeby nie, bo wiecie o co chodzi, żeby tych kaloryferów nie zasłaniać, bo one mają grzać po prostu, tak mi tutaj mój mąż tłumaczy. No więc mam specjalny kaloryferek, na którym można powiesić, więc jeżeli będziecie zainteresowani, on niezbyt dużo kosztował. Możecie zamówić, linka do niego zostawię wam w opisie pod filmem. Zerknijcie sobie, tam chyba być może pojawi się jakiś kod rabatowy. Kod rabatowy zniżkowy, więc też go zamieszczę właśnie w opisie pod filmem, zobaczcie sobie. I na tym sklepie VEVR, powiem wam, utonęliśmy. Utonęliśmy razem z moim mężem, przeglądaliśmy różne, różniste rzeczy dotyczące różnych dziedzin życia, przez gotowanie, po jakieś majsterkowanie, ogrodnicze rzeczy, więc też sobie zerknijcie, zobaczcie. I też tak trochę się bałam, że to będzie trochę zalatywało chińszczyzną, no umówmy się, ale nie, porządnie wykonane, porządnie zrobione, zapakowane, wszystko jak najbardziej na tak, więc polecam. No i przesyłka była szybko, co mnie zdziwiło, no kurierem, więc przesyłka była chyba w 3-4 dni. Wysyłka bodajże była z Holandii albo z Niemiec, coś takiego. No, polecam sklep VEVR i konkretnie ten mój grzejniczek.
Czas kalendarza adwentowego. W tym roku moim kalendarzem adwentowym jest kalendarz z Rituals. Proszę bardzo, oto ten. Za chwileczkę go sobie otworzymy, za chwileczkę otworzymy pierwsze okienko. Dostałam go na urodziny od mojej siostry. Zapytała, co sobie życzę. W zeszłym roku były to kosmetyki właśnie z Ritualsa, takie już duże. I byłam zachwycona. Byłam zachwycona po prostu tym kremem do ciała, byłam zachwycona tym kremem do twarzy, zapachami, kremami do rąk i stwierdziłam, że kurczę, podoba mi się. Podoba mi się ta marka, chciałabym zobaczyć nieco więcej. Chciałabym poznać tą markę i zobaczyć ich kosmetyki, więc mówię, w tym roku kalendarz adwentowy wjeżdża. Przyjechał troszeczkę wcześniej z racji tego, że no kalendarz adwentowy otwiera się jednak wcześniej. Ja urodziny mam w połowie grudnia, no ale już jest. Już jest przepiękne opakowanie i już go otwieramy. On podobno ma być jako domek rozłożony. Ja go sobie tutaj gdzieś rozłożę, nawet już chyba wiem gdzie. Zerkam w to miejsce. Więc w ogóle to czuję zapach, tak pachnie. Tak, więc to będzie domek. Czy ja będę umiała tak otworzyć? Proszę bardzo, taki piękny. Taki piękny, taki zwykły. Też on ma te boki otwierane, czy ja dobrze widziałam? Że tutaj są te boki otwierane? Te boki nie są otwierane. <laughs> To był inny kalendarz. Nie podglądam. Dobra, no to jest taki. Taki po prostu. Taki po prostu 24 okienka, więc otwieramy okienko numer 1. Już nie przedłużajmy, nie przedłużajmy. Okienko numer 1 jest tutaj. Czy ja widzę świeczkę? Czy to jest świeczka? Tak, to jest świeczka. Pozwólcie, że go odłożę. Świeczka Smooth Violet Private Collection. Zobaczcie, jaka urocza. Maniunia. Maniunia, słodziunia. Jak ona pachnie? Nie pachnie świątecznie. Pachnie kosmetykami. Pachnie taką czystością. Pachnie takim fajnym kremem do twarzy.
Takim trochę mlecznym, trochę takim jakby migdałowym zapachem. W każdym razie świeczusia. Świeczusia. Ona chyba na raz będzie do odpalenia. Także pierwsza rzecz z kalendarza, proszę bardzo, świeczka. Akurat tego się nie spodziewałam. Spodziewałam się bardziej, że to będzie kosmetyczny kalendarz. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Patrzcie jeszcze, co narobiłam. Miałam taką fajną choineczkę do odliczania. Zawsze sobie skreślaliśmy każdego dnia. No i stwierdziłam, że <laughs> wymyję sobie to z zeszłego roku acetonem. Myślałam, że zejdzie tylko biały zakreślacz, ale zszedł też czarna, zeszła też czarna farba. Tutaj widać. Poprawiłam te cyferki białym markerem. Ale wygląda to tak. Nie wiem. Nie wiem, dzisiaj skreślimy sobie jedyneczkę. I być może, że w tym roku... No tutaj coś zapaćkałam. Być może, że w tym roku... <laughs> Mówiłam, że te vlogmasy będą szalone. W tym roku ostatni raz choineczka będzie... Wykreślanka będzie na vlogmasach. Będę musiała poszukać czegoś nowego, więc jedyneczka. O. Niech będzie! Skreślajmy już na fulla. Jak już to leci do wyrzucenia, jak już to popsułam. Ale to jest chyba do naprawienia. Myślę, że mój mąż by mi to naprawił. Pomalował kolorem czarnym, sprayem czarnym i można byłoby potem jeszcze pisać. No, taka jestem mądra.